23 lipca rozpoczną się w Tokio Igrzyska Olimpijskie. Wśród sportowców zobaczymy dwóch mrągowian, kajakarkę Annę Puławską i żeglarza Piotra Myszkę, o czym jakiś czas temu już Was informowałem. Ale wśród reprezentantów naszego miasta będzie również Bartłomiej Koziatek, znany w naszym mieście z organizacji imprez koszykarskich i właśnie tę dyscyplinę sportu Bartek będzie reprezentował. Do Tokio poleciał jako koordynator drużyny 3x3. Jest to taka odmiana basketu, która w stolicy Japonii zadebiutuje w programie olimpijskim. Połączyliśmy się z Bartkiem, który jest już w Japonii. Witam Cię, Bartku, bardzo serdecznie. Powiedz, jak pierwsze wrażenia po przylocie do Tokio?
Dla mnie przede wszystkim duże zaskoczenie tym, jak to jest zorganizowane, bo Japończycy, myślałem, że ja się potrafię odnaleźć w chaosie, ale to jak oni tu zarządzają tą imprezą, już począwszy od wylądowania na lotnisku, wyobraź sobie, że okej, 10 godzin lotu było wpisane w tą podróż, natomiast 6 godzin przebywania na lotnisku tylko dlatego, że w takim tempie pewnie kilkanaście osób po drodze badało te nasze testy covidowe. Oni chcą być pewni tego, że do wioski czy w ogóle do Japonii nie wiedzie nikt, kto przywozi ze sobą COVID-a. Szczególnie wyczuleni są na tą odmianę delty, co zresztą komunikują. Natomiast no, wszystkie testy, które robią na lotnisku i potem informacje, które do nas spływają, no, potwierdzają to, że na razie nikt przynajmniej na lotnisku tego COVID-a nie miał, chociaż słyszy się, że w wiosce olimpijskiej jest już ten wirus i gdzieś tam krąży, jakim cudem on się dostał, nie wiem, nie wnikamy. Naszą na razie reprezentację to omija i będzie, mam nadzieję, omijała aż do końca całych zawodów.
Dokładnie tak. A powiedz, Bartku, czym dla Ciebie jest udział w olimpiadzie?
Paweł, my wielokrotnie pracując, współpracując w Mrągowie, rozmawialiśmy na temat koszykówki 3x3. Ty miałeś przyjemność oglądać to, z jakiego pułapu startowałem w 2010 roku, bo wtedy się tak naprawdę zaczęła moja przygoda z koszykówką 3x3. Pierwszy turniej, który zorganizowałem jeszcze nie będąc pracownikiem CKiT, zorganizowałem na Orliku, na Żołnierskiej. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to będzie jakby coś, czym będę chciał się zajmować, tak naprawdę poświęcać na dobre. Wszystko przyszło chyba w 2012 roku, kiedy Tomek Palewski i jego zespół zdobyli Mistrzostwo Polski w Łodzi i pojechaliśmy na pierwszego Mastersa jako reprezentant Polski do Stambułu i wtedy stwierdziłem, oglądając ten turniej, że chciałbym troszeczkę głębiej wejść w 3x3. No, po 11 latach jestem tu, gdzie jestem. Jestem w Polskim Związku Koszykówki odpowiedzialny w ogóle za całokształt koszykówki 3x3. Wyprzedzam, generalnie moją rolą jest jakby wyprzedzanie kadr, zanim one pojawią się na danych akcjach szkoleniowych, czyli dopinanie tych wszystkich procedur. Przede wszystkim rozumienie przepisów, żeby nie wydarzyło się u nas coś takiego, jak wydarzyło się w Związku Pływackim. Ja jestem za to odpowiedzialny Kadra przyjeżdża na gotowe, musi być wszystko dograne. Bardzo się cieszę, bo miałem parę już takich momentów, w których wydawało mi się, że to, co robię, nie ma sensu, że to jest po prostu syzyfowa praca, ale jednak będąc tutaj, siedząc teraz tu w Tokio, rozmawiając z tobą, to jest chyba najlepszy dowód tego, że jeżeli wiesz, że coś robisz dobrze, jesteś cierpliwy, sam wierzysz w końcowy sukces i wierzysz w siebie, możesz bardzo dużo osiągnąć. Jestem jednym z trzech mrągowian, który jest w Tokio. Piotrka Myszki nie spotkałem, nie miałem przyjemności, gdyż on ze swoją ekipą przyjechał tutaj wcześniej. Miałem przyjemność spotkać Anię Puławską na zaprzysiężeniu w Polskim Komitecie Olimpijskim. Przez chwileczkę widzieliśmy się na lotnisku, ale Ania, lądując w Tokio, od razu wyruszyła ze swoją grupą dalej na zgrupowanie, bo z tego co wiem, kajakarze do wioski wjadą 31, czyli to będzie nasz ostatni dzień. My 31 lipca wyjeżdżamy, mam nadzieję, z medalem na szyi. Nas oczywiście interesuje medal jednego kruszcu, tego najważniejszego i z takim nastawieniem tutaj trenujemy, no bo zawodnicy są mega naładowani, ale to pewnie jeszcze o to zapytasz potem teraz.
Tak, powiedz właśnie, jak nastroje, jak forma kadry 3x3.
Reprezentacja Polski 3x3 mężczyzn jest na mega skupieniu, bardzo mocno sfokusowana na tym, jaki cel został postawiony przed wyjazdem do Tokio. Cel jest jasny, no, złoto. Złoto Igrzysk Olimpijskich. Inni powiedzieliby, chcielibyśmy medalu. My bardzo wysoko stawiamy sobie poprzeczkę, dlatego że okres przygotowań, który zaczął się w kwietniu, a był sfokusowany tylko na jedną rzecz, na to, żeby być tutaj w Japonii. Wtedy było jasno, tak naprawdę w 2019 roku, kiedy Polski Związek Koszykówki przeprowadził konkurs na trenera kadry reprezentacji, trenerem głównym, którym został Piotrek Renkiel, on już wtedy powiedział, że w swojej pracy będzie dążył do tego, aby reprezentacja Polski była na igrzyskach i walczyła o złoto. W tym momencie reprezentacja jest, nie chcę powiedzieć w mega formie, ale odpukać w niemalowane, omijają nas kontuzje. A jakieś tam drobne urazy zawodnicy mają, ale mamy na miejscu fizjoterapeutę, który po całym dniu treningów opiekuje się chłopakami, oni na drugi dzień są przygotowani do mocnych treningów. Wszystko idzie zgodnie z planem, zawodnicy są zdrowi, mentalnie są bardzo przygotowani do tego, co nas czeka od soboty. Z tego miejsca zapraszam wszystkich na 4:35 rano na kibicowanie nam w meczu przeciwko Łotwie. I no, my już nie możemy się doczekać, my już przebieramy nogami, żeby już rozpocząć turniej, no bo tą energię trzeba spożytkować. I myślę, że mecz z Łotyszami, z Japończykami będzie takim właśnie bardzo dobrym przetarciem pierwszym dniem turnieju.
Dzięki, Bartek, za rozmowę. Jeszcze tak na koniec poproszę Cię o pozdrowienia dla wszystkich mieszkańców Mrągowa, no i wszystkich tych, którzy trzymają kciuki za kadrę 3x3.
No, mam nadzieję, że całe Mrągowo trzyma kciuki za koszykarzy 3x3. Bardzo się cieszę, że mogę reprezentować nasze miasto jako członek reprezentacji olimpijskiej. Bardzo serdecznie i gorąco Was namawiam do tego, abyście zarwali z rana poranki, kibicowali naszym zawodnikom. Pierwszy mecz, tak jak wspomniałem, z Łotwą gramy w sobotę o 4:35. Kibicujcie nam, dopingujcie, oglądajcie. Mam nadzieję, że zobaczymy się w Mrągowie w bardzo dobrych humorach po przyjeździe.